Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów, a kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto, czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Jezus rzekł do sług: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ona pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej, objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, napełnijcie stągwie wodą. To jest żmudne, żmudna czynność, ponieważ nie mieli kranów, więc musieli nosić tę, tę wodę w jakichś tam ceberkach, większych czy mniejszych. Te stągwie, te miary to są ogromne, wielgaśne, wielgaśne takie no, naczynia, te takie dzbany, w których wino było przechowywane, więc trzeba było się natrudzić. I te stągwie i ta woda i ta czynność jest, jest figurą naszego funkcjonowania życiowego, w sensie zewnętrznym oraz chciałbym tu najbardziej zaakcentować nasze życie wewnętrzne. Otóż albo jesteśmy napełnieni, napełniamy się tą wodą, napełniamy, napełniamy się łaską, albo nie. Albo jesteśmy, albo jesteśmy ludźmi wypełnionymi, albo pustymi. Zacznę może od, zacznę może, żeby pokazać, żebyście sobie zobaczyli, jak, jak, jacy jesteście, jacy jesteśmy, może w ten sposób, a później pokażę również czynności. Otóż <clears throat> miarą tego, czy ty jesteś człowiekiem wypełnionym, czy ty jesteś człowiekiem pełnym, jest to, na ile przede wszystkim potrafisz być sam ze sobą w ciszy.
Proszę się nad tym dobrze zastanowić, bo ja tu robię taką konferencję, jakbym, jakbym rekolekcję z wami prowadził teraz. Takie, nie te, takie parafialne, tylko takie wewnętrzne, głębsze. Więc proszę się zastanowić, czy ja potrafię być, kiedy jestem sam, czy ja muszę mieć coś włączonego, czy musi mi brzęczeć radio, telewizja, yy, telewizor, tak? Oglądam telewizję, ale telewizor jest włączony, tak? To rozróżniamy te rzeczy. Yy, czy muszę mieć jakieś brzęczadło? Czy na przykład jak idę, yy, idę do, yy, nie wiem, przemieszczam się gdzieś, yy, idę na spacer, czy muszę mieć słuchawki w uszach? Hmm? Czy ja muszę być ciągle nie, jakoś tę, tę, tę rzeczywistość swoją muszę mieć jakoś zapełnioną? Pierwsze. Drugie. Czy ja potrzebuję się pokazać, w sensie takim, czy się potrzebuję pokazać z kimś, kto jest ważny, kto jest sławny, kto jest jakimś tam kimś? Czy ja muszę pokazać, że byłem gdzieś, w sensie takim na Malediwach, jeśli mnie stać, nie wiem, w jakimś innym miejscu egzotycznym, później przychodzę, pokazuję tam te, albo czy na przykład jadę na te Malediwy i robię sobie tam te, te selfie i wrzucam je na fejsa, żeby wszyscy po prostu pękli z zazdrości. E, czy ja mam takie, takie zachowania? Czy mam zachowania takie, w których, w których potrzebuję, na przykład y, y, porównuję się i, y, i w zależności od tego, czy ktoś ma albo nie ma, bo ma jakąś tam cekinę, a ja nie mam cekiny, więc jak nie mam cekiny, to czuję wewnętrzną, wewnętrzny niepokój, muszę sobie tę cekinę grzmotnąć, bo jak nie grzmotnę, to mam poczucie niedowartościowania. To są rzeczy, to są elementy, które, jedne z... Chodzi mi o to, moi mili, przede wszystkim chodzi mi o to, czy ty lubisz siebie. Czy ty siebie akceptujesz? Czy jesteś człowiekiem, który, kiedy przyjdzie, yy, wszyscy jesteśmy sami. Każdy z nas rodzi się sam i umiera sam. Tylko pytanie jest, czy ta, to bycie indywiduum, bo to jest, polega na tym, że jestem odrębny od wszystkich. Odrębny jestem od mojej matki, odrębny jestem od mojego ojca, odrębny jestem od mojej żony, odrębny jestem od mojego, od mojego męża, od moich dzieci, od moich wnuków, od wszystkiego. Jestem indywiduum. Natomiast osoba, która jest, ma ten wewnętrzny niepokój wynikający z tej pustki, zaczyna bardzo intensywnie, czasami łapczywie, a czasami wręcz agresywnie karmić się życiem innych. Wiązać ze sobą innych ludzi w sposób nieuporządkowany, nie dając im wolności, nie dając im możliwości decydowania o sobie, pragnącym wpływać na czyjeś życie. Bycie samym nie oznacza bycie samotnym. Człowiek jest samotny wtedy, kiedy jest pusty.
Ponieważ tym, co mnie wypełnia, a powinien przy mnie, mnie wypełniać, jest Duch Święty, który, o którym mowa w drugim czytaniu. I do tego zmierzam. Mianowicie, pierwsze, proszę sobie to przemyśleć, bo tak teraz to rzucam tylko takie, no powiedziałbym, sygnały, ale normalnie to powinienem was zostawić na godzinę przynajmniej, żebyście to sobie przerobili w ciszy samym ze sobą i na te pytania sobie szczerze i otwarcie odpowiedzieli. Nawet na kartce napisać. Hmm? Bo dopiero wtedy zobaczysz, gdzie ty jesteś, w którym miejscu jesteś i co, co trzeba byłoby zrobić, żeby cię, kiedy ci przyjdzie tak naprawdę, kiedy ci przyjdzie moment, kiedy zostaniesz zupełnie sam, bo ci zabierze śmierć twoich bliskich, bo, bo ci zabierze choroba na przykład twoje otoczenie, bo będziesz musiał iść do jakiegoś szpitala albo domu opieki, gdzie nikogo nie będziesz znał, gdzie nie będziesz zupełnie sam, a jeszcze ci twoi bliscy umrą i w tym domu opieki będziesz zupełnie jak palec, albo w tym domu będziesz zupełnie jak palec, nikt do ciebie nie będzie zaglądał, nikt do ciebie nie będzie dzwonił, nikt po prostu nie będzie się tobą interesował. Proszę, pan, proszę Państwa, my jesteśmy społeczeństwem starzejącym się. Ta, ten nachszub, ten ta wzrost demograficzny jest coraz mniejszy, więc starych ludzi, samotnych, bez dzieci, bez wnuków, bez otoczenia będzie po prostu się mnożyć, to się będzie, to będzie rosło w bardzo szybkim postępie. I trzeba się z tym zmierzyć, kim ja jestem i co ja mam do zrobienia, żeby mnie to nie zaskoczyło, proszę Państwa. A robi się to poprzez to, że się współpracuje z łaską, czyli napełnia się stągwie wodą. To, żeby ta łaska zaistniała i że ona była, żeby ona była smaczna, to jest potrzebny Duch Święty. Ale Duch Święty, no, z piachu bicz, bicza nie ukręcisz, powiadają. Znaczy inaczej powiadają, ale tego nie mogę powiedzieć tutaj. Yy, z pustki po prostu Salomon, sa, sa, mówię, z pustego nawet Salomon nie naleje. Musi być stągwia, no, moja, moje, moje to jestestwo musi być wypełnione moim staraniem. To staranie jest trudne, dlatego że to jest mozuł codzienności. Jaki to jest mozuł codzienności? Ale to jest, proszę Państwa, pierwsze, to jest wierność w małych rzeczach. Wierność obowiązkom stanu. Czyli jeśli ja jestem mężem, to ja wykonuję obowiązki stanu wynikające z mojego stanu. Jestem żoną, robię to, co wynika z, z, z tego stanu. Jestem księdzem, ja mam obowiązek robić to, co wynika z obowiązków stanu. Powiedzmy na przykład, jestem księdzem, tak? Mam, <clears throat> mam polecenie mojego przełożonego, powiedzmy biskupa albo Ojca Świętego, że mam udać się tu czy tam. Powiedzmy, nie wiem, do Afryki.
No i teraz pojawia się problem, mianowicie taki, że mamusia, która ma ze sobą problem, mówi: nie pojedziesz, aż umrę i mnie pochowasz. I teraz moje pytanie jest takie, co powinien taki człowiek zrobić? Hm? Pojechać. Ponieważ to jest jego obowiązek stanu. Ponieważ jest powiedziane, opuści człowiek swoją, swoją matkę, swojego ojca i zwiąże się ze swoją żoną i będą jednym ciałem. Czyli jak na przykład ja mam, wchodzę w stan, w stan, obowiązek stanu, który wynika z tego mojego wyboru, mojej decyzji. Moją decyzją jest bycie księdzem. A więc powyższym priorytetowe są obowiązki wynikające z bycia księdzem. Ja mogę jako drugi, jeśli mogę to zrobić, to ja jestem w stanie oczywiście jakoś pomóc i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale to nie może być wywrócone do góry nogami. Bo jeśli jest wywrócone do góry nogami, cały porządek społeczny się chwieje i również porządek wewnętrzny się chwieje. I, ta, i ten, ten mozuł to jest trudne, dlatego że to jest codzienność modlitwy. I też proszę sobie odpowiedzieć na pytanie, na ile ja wypełniam siebie codzienną modlitwą. Czy modlitwa u mnie jest od czasu do czasu, ona jest sporadyczna, ona jest powierzchowna, ona jest patatajką. Czy, jak to wygląda u mnie? Jak wygląda u mnie na przykład skrutowanie Słowa Bożego? Czy ja mam ze Słowem Bożym kontakt? Czy, czy, czy ja już mam doświadczenie tego, że w tym Słowie Bożym żyje Duch Święty i Pan Bóg komunikuje poprzez Słowo Boże, jeżeli człowiek ma z nim kontakt? Obrazem tego, myślę, że to można pokazać w sposób, yy, yy, powołując się, ja nie pamiętam, czy to jest święty Jan od Krzyża, czy to jest święta Teresa z Avila, ale on przepięknie to pokazuje, że ten, to, ten mozuł, który jest trudny, czasami jest niezrozumiały, tak jak, jak, ta, jak, jak Pan Bóg milczy, czasami robi rzeczy, których ja nie rozumiem, ale zaufanie Matki Najświętszej właśnie powoduje, że ta woda staje się, staje się winem. To zaufanie i ta wierność i cierpliwość oczekiwania powoduje, że Duch Święty jest wyzwalana jego moc i wtedy jest smak tej wody, tej szarości, tego codzienności, tego trudu, tej rutyny staje się winem smacznym. Czyli to, innymi powiedziałbym słowy, ten, ten smak to jest pokój serca. Będziesz miał pokój serca, nie będziesz musiał szukać atrakcji na zewnątrz, nie będziesz się musiał wieszać na innych ludziach, jeżeli będziesz miał Boga w, Boga w sercu. Ale żeby mieć Go w sercu, musisz Go do siebie zaprosić. A zapraszasz Go przez codzienny mozuł bycia z Nim.
Przez regularną mszę świętą, przez regularną spowiedź, przez regularną modlitwę, przez regularną komunię świętą, et cetera, et cetera. Jan od Krzyża bądź Teresa opisuje to tak, że w tym pierwszym etapie y, życia wewnętrznego on to porównuje do, do człowieka, który uprawia ogród, że dusza jest jak ogród. I on opowiada, pokazuje, że, że przez ten pier- w tym pierwszym etapie to jest ten mozoł noszenia wody. Że człowiek po prostu nosi wiadra tej wody po prostu do, do, do znużenia. Ale jeśli jesteś wierny i cierpliwy, to Pan Bóg w pewnym momencie przychodzi z czymś takim, że wiesz, na przykład jest, będziesz miał stały czas, cały czas modlitwy, tak? Będziesz temu wierny, nie będzie to od patatajka, od, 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 od przypadku do przypadku, to pewnego razu Pan Bóg może zrobić taką rzecz, że w ten twój mozuł, ten, ten czas, który mu poświęcasz, on wchodzi sam. To się nazywa modlitwa odpocznienia. I wtedy ten czas już nie jest wypełniany tym moim mozołem, tym, tymi, tym, tym skrótowaniem słowa, medytacją, modlitwami, tylko jest po prostu cisza. I to, i to Jan nazywa to cisza i pokój. To jest taki, taka, jakby tak, tak jedwab w sercu był, tak, coś takiego, co po prostu jest, to jest tam jest cicho, cicho, Pan Bóg nic nie mówi, z reguły wtedy jest taki wewnętrzny, kojący pokój. I Jan to nazywa, że w pewnym momencie Pan Bóg mówi, zostaw te wiadra i włącza system iry, irygacyjny i ten system irygacyjny sam nawadnia ci tę twoją duszę. A w głębszym jeszcze, później głębszym etapie, no to już chyba większość z nas już chyba tego nie doświadczy, ale przynajmniej może próbować pracować nad sobą, to już jest kontemplacja wlana, kiedy jest ten czas i Pan Bóg wchodzi, wchodzi już po prostu wszędzie. To znaczy jest już przy każdej czynności. To Teresa na przykład miała tak, że, że po prostu wchodziła, miała ekstazę na przykład jak, jak, jak w kuchni, jak, jak smażyła y, ryby. No to już wtedy to jest, on to nazywa, że już ten system irygacyjny jest wyłączany, tylko po prostu Pan Bóg zrasza te, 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 ten, ten ogród, ten ogród deszczem po prostu. Pokazuję wam te etapy i pokazuję wam to, żebyście po prostu wiedzieli, po prostu, po pierwsze, gdzie jesteście, co jest dla was ważne. Nie daj Boże, że nie, czy się czasami nie podpieracie bóstwami, jakimiś rzeczami, które wam nie dadzą pokoju, a w końcu sprowadzą was do sytuacji frustracji, nieszczęścia, pretensji do wszystkich, a przede wszystkim trzeba mieć pretensje do siebie, że jestem nieszczęśliwy. Dlatego, że nie ma współpracy z łaską. Więc proszę, żebyście sobie to przemyśleli, odpowiedzieli sobie na te pytania, zobaczyli, gdzie jesteś, co możesz zrobić, gdzie są zaniedbania, gdzie są jakieś niewierności, gdzie to jest, jak to wygląda, jak ten twój ogród wygląda i co ty z tym ogrodem robisz. Czy tam rosną róże, czy tam po prostu jest chwast za chwastem, chwast pogania, jest po prostu tohu ławochu. Tohu ławochu to po hebrajsku znaczy Nieład, chaos. To z, pierwsze, z, pierwszej, z, pierwszego, z, z, pierwszych, z pierwszego zdania Księgi Rodzaju. Proszę to sobie zobaczyć. To jest moja propozycja oczywiście. Każdy to powinien zrobić, szczerze mówiąc, żebyś później się nie obudzić zaskoczonym, że jest po prostu pusty, nieszczęśliwy i nie wie, co ze sobą zrobić.